Także pędzę do sklepu, stoję teraz tutaj na czerwonym, to troszkę lepiej Wam nagram, bo jak jadę, to jednak ta kamerka tutaj leży i tak dziwnie się nagrywa. Bo już nie mam dzisiaj za bardzo co na obiad, zostały takie resztki. Przydałoby się coś ugotować, a jak ugotuję dzisiaj, to będzie na jutro od razu. A zawsze we wtorek tutaj właśnie w jednym z tych sklepów mają mięso na przecenie. To jest już zmielona wołowina i jest za 2,99 za funta, czyli $1,50 za kilogram gdzieś. Tak to wychodzi. I to jest bardzo dobra cena, a szczególnie, że lubię w tym sklepie kupować, bo jest bardzo fajny sklep. Jeden taki bardziej wyższej klasy, można by powiedzieć, także często tam nie kupuję, ale zazwyczaj jak potrzebuję właśnie zmieloną wołowinę i zawsze sobie kupię więcej, żeby też zamrozić, chociaż wolę jak jest świeża, to przyjeżdżam tutaj we wtorki i kupuję, bo zazwyczaj już taka wołowina jest droższa, musisz zapłacić około $5 właśnie za funta i nie zawsze wiesz, co dostajesz, a oni tutaj od razu mielą to na sklepie i cały czas wynoszą, także to idzie szybciutko, ale jest. Nie ma tak, żeby zabrakło. No i oczywiście jak wejdziesz do sklepu, to od razu kupisz coś innego, bo coś potrzebujesz. Także oni nie myślą, że na tym tracą, a ogólnie produkty mają droższe niż w innych sklepach. Także raczej próbuję nic innego nie kupować, żeby nie przepłacać, bo zaoszczędzę na wołowinie, a znowu wydam więcej na coś innego. <laughs> Także tak to jest, nie? No ale tak jak mówiłam, ta wołowina, rozgadałam się o wołowinie, <laughs> prawda? Ta wołowina jest naprawdę dobra i jak się z nią gotuje, to czuć różnicę. Z Was właśnie tak szuka takich promocji i jak jest promocja, to zawsze z niej korzysta. Ja często tak robię. Już jestem z powrotem. Widzicie, jak się cieszyłam, że za 2,99 za funt, ale niestety poszło w górę i już jest ta wołowina za 3,99. Także nie było mnie kilka tygodni tutaj i jak widzicie, inflacja jest. Także dolar więcej, ale nadal <laughs> kupiłam, bo tak jak mówię, że normalnie w sklepie jest koło 5 dolarów. Także tutaj wiem, że mam świeżą, zmieloną wołowinę za 4 dolary za funta.
Jedziemy dalej.
Changing world.
4:59 at WHRV. Horror from Texas today. Uvalde, Texas reports of 14 children and a teacher dead in an elementary school shooting. We'll get details coming up. Here's traffic.
64 westbound and
I'm Elsa Chang. And I'm Sasha Pfeiffer. A CDC survey shows about 2 in 5 teens report feeling persistently sad or hopeless. Schools struggle to figure out how to provide students with more mental health support.
There is such a great need for social workers across the state, being a small
Ale powiem Wam, że teraz skończę obiad. Adaś na treningu jest, bo zawiozłam go. I dzisiaj właśnie na radiu usłyszałam, dlatego czasami lepiej może nie słuchać wiadomości o Teksasie i właśnie tam o szkole.
Mama, am I back already?
Jest gotowe, tylko trzeba tam wody więcej dodać.
Okay.
Okej.
And more sugar?
Nie, ja myślę, że ona jest słodka. O nie, możesz dodać łyżeczkę jeszcze.
Okay. Oh, my spoon.
No masz tam.
Can
Nie, będziemy jeść. Mama już skończyła gotować. I nagraj tutaj coś, widzicie? No właśnie, to co się stało w Teksasie, nie wiem ile was się orientuje, ale 14 dzieci nie żyje w tej chwili. Dopiero co to dzisiaj się wstało, jak dzieci były w szkole, także jestem wdzięczna na pewno każdego dnia, ale dzisiaj szczególnie, że odebrałam dzieci ze szkoły, przyjechałam do domu, może szybko, szybko i jest chaotycznie, ale mam dzieci w domu. A to, co się dzieje tutaj w Stanach z tymi strzelaninami w szkołach, to jest straszne, bo nie ma roku szkolnego, gdzie właśnie taka strzelanina się nie dzieje, a teraz to już nie jest raz, tylko kilka razy do roku szkolnego, a 14 dzieci, 18-latek wszedł do szkoły
Mama, I can put the... No.
i na razie tyle wiemy. Także drugie podejście do nagrywania tego początku oryginalnie miał być trochę inny, ale jak nagrywałam i ten właśnie dzień się toczył, włączyłam radio i dowiedziałam się o tej właśnie strzelaninie w Teksasie, co wy też na pewno już w tej chwili słyszeliście o tym tragedii, gdzie 14 dzieci zginęło w podstawówce. Nie wiem, Co dalej na ten temat powiedzieć? Próbowałam mówić na ten temat, ale po prostu za bardzo się łamię i jedynie co chcę powiedzieć, że to się dzieje za często tutaj i jak sobie myślę, że no nie, no to to się nigdy nie stanie u nas w szkole, wcale, wcale takie myśli mi nie przychodzą, bo może się to stać u nas w szkole. Nie wiem, ile z Was wie o tym, że ja pracuję w bibliotece szkolnej w gimnazjum i taka myśl właśnie, że coś takiego może być, zawsze gdzieś jest z tyłu, o tym myślisz. Powiem Wam historię z kilku lat temu, 3-4 lata temu, gdzie chłopak zrobił żartem, dostał się do naszego ogłoszenia, co robimy na całą szkołę i puścił początek z filmu Purge. Nie pamiętam, nie wiem, jak to ten tytuł jest po polsku, ale po prostu tam właśnie w tym filmie, na samym początku tego filmu jest ogłoszenie, że teraz jest godzina zabijania. I jak on to puścił, no to wyobrażacie sobie, jaki był szok i po prostu zamieszanie w szkole i no ja nie wiedziałam, w którą stronę się obrócić. Na szczęście szybko to było rozwiane i no, takie sytuacje się po prostu dzieją w szkołach, ale to, co się stało w Teksasie, jest nie pierwszy raz. Boże, pewnie nie ostatni. I 18-letni chłopak. Możemy sobie zadawać 1000 pytań. Nie znamy na te pytania odpowiedzi i na pewno ci rodzice, co dzisiaj nie odbiorą tych dzieci ze szkoły, co one muszą przechodzić. Dlatego my mamy nasze dzieci dzisiaj w domu, mam nadzieję, i cieszymy się naszymi dziećmi. A właśnie jest taka sytuacja, gdzie to nie jest możliwe. Także straszne rzeczy się dzieją na tym świecie. Czy to jest wojna? Super, kochanie.
I'm still eating.
Okej, to skończ jeść i będziemy się kąpać. Czy ta wojna na Ukrainie, czy znowu tutaj głupota ludzka, bo taka jest prawda, że to jest głupota ludzka. I na Ukrainie to samo, czy gdzieś indziej wojny i bezsensowne umieranie ludzi i dzieci, a my żyjemy dalej i można powiedzieć, cieszmy się tym, co mamy, cieszmy się naszą rodziną, cieszmy się, że jesteśmy bezpieczni. Czasami trudno się tym cieszyć, jeżeli wiemy, że takie zło jest na tym świecie, prawda? Także życzę Wam zdrowia, nie tylko zdrowia fizycznego, ale także mentalnego. Dbajcie o swoje dzieci. I życzę Wam miłego dnia, miłego tygodnia, kiedykolwiek to oglądacie. No, dobra.